Cześć, witajcie, tutaj Suert, no i gramy dalej w Days Gone, moi drodzy. Jesteśmy nad jeziorem Horse Lake i tutaj widzicie jest zadanie główne: znajdź lawendę. Jest też punkt Nero i jest też niestety horda. Mam pewien sposób, ja widzę ich tam. Najlepiej byłoby ich wszystkich, kurczę, zwabić tutaj w pobliże. No właśnie, tutaj mamy wabik. A to zawsze ciężko wybrać. Najlepiej byłoby ich zwabić wszystkich po prostu gdzieś tutaj w te okolice. Zobaczymy, czy to się uda. Zobaczymy, czy to się uda, czy one zareagują na ten hałas. Jest ich tam pełno. Wyszły wszystkie. Rzućmy jeszcze jeden. Jeszcze jeden. No, teraz już zostaje nam tylko strzelenie w to gówno. Jezus, jeszcze są. Czekaj! Mordę, nie było to takie proste, jak myślałem. A! Mordę, kolec. Mamy jeszcze koktajle, bierzmy koktajl. Paru się zjara. Jeszcze są, jeszcze są.
Kolejne trofeum.
Jezus Maria. Załatwieni. Horda załatwiona, patrzcie, patrzcie na to. <laughs> Nie wierzę, to wszystko się udało. Mam spokój z hordą.
Kolejny mikrorejestrator Nero. Nie wiem, czy chcę tego słuchać.
Terenowa 1376, melduje agentka Sinclair. Dokładnie w tej chwili finalizuję inspekcję składowiska.
Ciał 13 Alfa. Pracę zakończono zgodnie z przepisami. Widać, trzynastka przyniosła nam szczęście. Wywłaszczenie linii kolejowej Pan Pacific Railroad dobiegło końca i obecnie pociągi kierowane są przez jezdnię Nero 27 oraz wzdłuż sprawdzonej Old Wagon Road. Należy poinformować biuro budżetowe, że musimy sprowadzić maszyny, aby naprawić tutejsze drogi leśne, no bo na księgowych z Salem i DC
Horda przy pociągu śmierci. Ja pierdzielę.
nie można w ogóle polegać. Poza tym uzupełnienie notatki 1375.
Załatwieni.
Burmistrz i cała Rada Miasta, a słowo miasto pakuje wielki cudzysłów, Marion Forks, zostali wczoraj aresztowani za wtargnięcie na teren prywatny i teraz stykną sobie w miejscowym areszcie. Zdaje się, że nie przypadła im do gustu niewielka odległość między składowiskiem 12 Alfa a ich małym siołem. A według mnie to nie ma znaczenia. Za kilka tygodni nic nie będzie miało znaczenia.
Skoro wiedzieliście o tym wszystkim, to po cholerę tu kopaliście.
Pewnie babeczka ma rację.
Ach, głupota. Przyganiał kocioł garnkowi.
No moi drodzy, zaliczymy sobie ten punkt Nero. Ja mam nadzieję, że to jakoś się tutaj uda. Wezmę sobie pistolet. Jest tłumikiem. No co trzeba zrobić? No trzeba poszukać tutaj przede wszystkim głośników. To jest najważniejsze. Ten tak jakby był niedziałający. Tutaj coś mam jeszcze. No nic, jak już tu jestem, to wszystko zobaczę, co i jak. Ale jaja, no wiecie jak pokonać tą hordę. <laughs> Aż nie mogę w to uwierzyć, że mi się udało. Hit nad hity. Jest głośnik. Jeden z głowy. Tutaj jest kolejny. Dobra, mamy dwa. Pytanie, gdzie jeszcze mogą być głośniki? Tutaj nie widzę. Kurczę, ja go uruchomię, a znowu mi tutaj przyfruną małpy. Tutaj tak jakby wszystkie. Dobra, widzę, kolejny. Kolejny mamy tu. Tego akurat można chyba łatwo ściągnąć. Nie, nie tak łatwo. A jednak. Ach! Już wskoczyłeś, to stój.
No dobra, trzy głośniczki, być może to wszystko. Tutaj mamy jeszcze wóz policyjny, który warto opędzlować. Horda z pociągu śmierci. Kto by pomyślał. I amunicja do karabinu szturmowego. Dobra, wydaje mi się, że głośniki mogą być załatwione. To może być z głowy. Co w tym namiocie mamy? Tutaj coś jest, jakaś skrzynia. No weź ją, weź ją, Deacon. Też amunicja, fajnie. Tym razem do pistoletu. Też wiecie, gdzie już jest rejestrator Nero z tej okolicy. Musimy znaleźć tak, paliwo i generator. Jedną i drugą rzecz zawsze ciężko znaleźć. Co tutaj jest?
Korzystam to.
Puszka. Nie widzę generatora nigdzie. Ale zaraz sobie obejdziemy to wszystko. Tutaj go nie ma. Jeszcze potrzebujemy paliwa.
A, jakaś droga na dach?
Jest. Paliwo to już nie problem. O! Tu mamy coś ciekawego. Samochód można tutaj spuścić. Raczej go zepchnąć i może na dachu jest generator. Trochę dziwne, ale widzę głośnik od razu. Dobra, czyli jednak w każdym tym można wejść na dach. Nie, tego już strąciłem. Co mi to da? W tym dachu to niewiele mi tutaj da, niewiele mi pomoże. Chociaż jest, tutaj widzę generator, dobra. Bierzemy paliwo. Kurczę, byłoby nieźle to tutaj sobie zaliczyć. Ciężki punkt, no ciężki przez tą hordę. Człowiek się musiał sporo nastanowić, jak ich gnoi załatwić. Ale się udało. Dobra, tu mamy generator. Wlewamy paliwko.
Dobra.
Jest. Uruchamiamy. Działa.
A, no i są zielone światła. Dobrze.
I elegancko wszystkie głośniki były zlikwidowane. No.
No, wreszcie. Dobra.
Wreszcie, wreszcie. Teraz pozostaje tylko to obszukać. I mamy z głowy. Oczywiście, że to się przyda.
Szukamy najważniejszej rzeczy, iniektora Nero, który da nam solidnego kopa. Butelki też trzeba wziąć. Jest, widzę iniektor.
Mikrorejestrator. O proszę.
Ser, mamy problem.
Mamy mnóstwo problemów, żołnierzu. O którym konkretnie mówisz?
Zbliża się kolejny pociąg i to szybko.
Odsunąć tych ludzi! Skontaktuj się z dowództwem, nie mamy miejsca. Mówiłem im już, że potrzebujemy jeszcze kilkunastu koparek, albo będziemy musieli zamknąć.
Ser, pan nie rozumie.
Wszystko rozumiem. Te dupki z Portland w ogóle nie słuchają. Mówiłem im, że nie mamy już miejsca. Samochody stoją w pieprzonym korku aż do Farewell. Wszystkie wyraz stąd, bo Przebolt pełne są ludzi krwawiących z pierdolonych oczu.
Pociąg! Nikt nie odpowiada!
O czym ty do diabła gadasz?
Radio! Ich radio milczy do cholery!
O mój Boże!
I tak nie zapowiada się, że pociągi ruszą, co nie?
No, był problem z tymi pociągami tutaj. Dobra, otwierajmy to, co najważniejsze. Zdrówko? Chyba zdrówko tym razem. Skupienie, użyj technologii Nero, aby zwiększyć swoje skupienie. Kurczę, też by się przydało. Dobra, ale na razie bierzemy zdrowie. Wow, punkt Nero nad Horse Lake. Elegancko, co?
No to do dzieła.
No i mamy punkt umiejętności. Chyba chciałem coś tutaj z tego. Interesuje mnie ilość hałasu powodowanego poruszaniem się i spadaniem zmniejsza. Tak samo interesowałoby mnie zwiększenie ilości ekwipunku. O, widzicie, zwiększa ilość miejsca w ekwipunku na materiał używany do tworzenia pułapki, przedmioty miotane. To by było fajne, tu trzeba parę rzeczy odblokować. Dobra, zrobimy sobie tym razem coś z przetrwania. Wydłuża czas wyświetlania ikon po użyciu survivalowego widzenia, może być ok. Rośliny na minimapie nie, nie, nie. Na odzyskanie bełtów do kuszy, dziękuję, nie używam. Weźmy to. Sokoloko, rośliny są wyświetlane na... Kurde, nie to chciałem, ale tu i tak muszę... <laughs> I tak muszę mieć dwie umiejętności, aby odblokować wśród nocnej ciszy. Dobra, bierzemy jeszcze oko do szczegółów. Twoje survivalowe widzenie zostało ulepszone, ikony wyświetlane nad przedmiotami, z którymi możesz wejść w interakcję, pozostają teraz dłużej aktywne. Naciśnij R3, żeby włączyć survivalowe widzenie. To wiemy. Poziom umiejętności numer 2 mamy odblokowany, więc potem sobie zrobimy wśród nocnej ciszy, będziemy się szybciej poruszać. Moi drodzy, punkt Nero nad jeziorem Horse Lake wymaksowany. A, ja bym chciał jeszcze jedną rzecz. Tam pozostawiłem karnisterek.
On mi się przyda do motorku. Wtedy możemy wyruszyć szukać lawendy. Ależ jestem zadowolony z pokonania tej hordy. No to już jest wydarzenie. Nie kucaj mi tu. Wlewaj do baku.
Właśnie tak. Zrobione.
Już tam słychać jakiegoś zarażonego dupka. Co mi się tak... Głos mi się plącze, kurde blade, chyba przez to, że naprawdę jestem lekko taki podjarany tym, co tutaj udało mi się osiągnąć. Tego mogę rozjechać wieśniaka. Ale go rozjechałem. Jezu. Dobra, jedźmy, jedźmy tu, szukajmy lawendy. Jak do nas przybiegnie, to powalczymy z nim. Nie będę do niego strzelał. Poczekam, aż się zbliży. No chodź tu, draniu. Raz, dwa. No proszę. Raz, dwa i po sprawie. To warto sobie naprawić. Warto sobie też zrobić koktajle, które poszły na hordę. I pamiętajcie, tutaj w dystraktorach był ten wabik. Gdzieś go znalazłem po prostu. Ach! Taki life. To jest wybuchowe. Tutaj jeszcze wejdę do tego kontenera. Nie wiem, czy coś tu będzie może. Nie, guzik tu jest. Dobra, szukamy lawendy. Szukamy lawendy dla Boozera. Boozera Buzmena. Coś tutaj widzę, że jest. To akurat nie jest lawenda, ale już widzę obok. Mamy 3 sztuki. Tyle, co potrzeba. No bez pokonania tej hordy powiem wam, że byłoby ciężko to zbierać. Raczej oni tak by się tutaj pojawili. Została nam jeszcze jedna lawenda do zebrania. Słyszę śmigłowiec jakiś. No proszę. Wróć do Boozera. Wracamy do Boozera Buzmena. Bierzemy motor i robimy szybką podróż. Weźmy tą mapę. Boozer, wracamy do ciebie, mistrzu.
Jesteśmy u Boozerka. No proszę, rzeczywiście teraz widzę rośliny na minimapie. Można zbierać ich od cholery i ciut ciut. Karnisterek leży. Sobie motorek troszkę zawrócimy. Ot tak, delikatnie. Dobra, potem go zatankujemy. Zobaczmy, co u Boozera. Czy chociaż trochę go podleczymy tą lawendą. Buzi!
Hej, Boozer.
Jasna cholera!
Wiesz, zabawna sprawa, bo przypomniałem sobie, jak parę lat temu Sara zabrała mnie do Berkeley. Zbieraliśmy razem lawendę i
Lamus.
nauczyła mnie, jak zrobić balsam na oparzenie.
Słuchaj, dzisiaj wyszedłem. Wiesz? Rozejrzałem się trochę, zgarnąłem kilka pułapek. Patrz, ręka jest prawie jak nowa.
Luzik, okej, po prostu go tu zostawię.
Hej, tylko musisz mi dać kilka dni. Dobra? Pojedziemy na północ i znikniemy z tej zasranej dziury.
Jasne. Okej.
Musisz mi dać kilka dni. Zaliczone zadanie. Zostawiliśmy mu balsam. Niech się tym posmaruje. Może się wyleczyć. No proszę, to mój brat. 47% punktów doświadczenia. Niestety nie mamy żadnych, ale już 10. poziom umiejętności. Nieźle. Dobra, złazimy. Powiem wam, że już parę rzeczy jest pozaliczanych tutaj. Został mi ten punkt Nero, do którego dostanę się, jeżeli kupię nitro, więc jeżeli tutaj uzyskam odpowiedni stopień zaufania, to zakupię nitro mechanika. Został mi też tutaj ten obóz wypadowy. No i tutaj te parę gniazd, 4 gniazda do spalenia, to też sobie prędzej czy później zaliczyłem. Widzę, że się pojawiły nowe historyczne znaczniki. Jak się zbiera w bunkrach mapy, no to na tych mapach, dzięki tym mapom właśnie widzimy potem, gdzie są historyczne znaczniki. Ktoś, kto to sobie zbiera, kolekcjonuje, to proszę bardzo, ma jak znalazł. A, karnisterek, a leży.
I jesteś?
Tak, jestem. Co tam?
Oberwaliśmy. I to mocno.
No to jazda.
Wieczyści, kilkudziesięciu, może więcej.
Jebane sukinsyny.
Pamiętasz tę młodą damę, o którą się martwiłeś?
No, Lisa. Zaraz, co się stało? Gdzie jest Lisa?
Zniknęła, zabrali ją i trójkę innych. Alkaj ścigał ich tak długo, jak się dało, ale zaszyli się w kraterze Belknap.
Powinnam dać radę.
Wrócił do obozu, żeby zebrać ludzi, ale...
Jasna cholera, słuchaj! Widziałem, co te skurwiele robią z zakładnikami. Nie ma czasu.
No to mamy kolejne zadanie. Co oni ci zrobili? Tutaj w pobliżu też czyściliśmy sobie właśnie obóz wypadowy. Mamy wieczystych tu. Musimy ruszać chyba czym prędzej, nie ma na co czekać. Szybka podróż do obozu. Będziemy bliżej. Dobra, jesteśmy prawie że na miejscu. To już sobie oczyściliśmy, ale tu też widzę jest trochę rzeczy do pozbierania. Może też znajdzie się i paliwko dla nas. Jest paliwo, już widzę. No proszę, jeszcze trupy tutaj pozostały. Trupy, z których jeszcze, kurczę, widzę, wtedy nie pozbierałem wszystkiego. Ja, moi drodzy, muszę się przygotować do tej bitwy, bo tam na pewno będziemy walczyć z wieczystymi. Pozbieram sobie tu wszystko, co jest do zebrania. Zatankuję oczywiście motocykl i dopiero na niej wyruszę. Stąd już jest niedaleko. Także wiele czasu nam to nie zajmie, ale to sobie zostawimy na kolejny odcinek. W tym myślę, że i tak sporo, sporo wrażeń, zwłaszcza pokonanie tej hordy. Teraz to wszystko, moi mili. Trzymajcie się. Cześć!